Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj ten film jest z okazji egzaminu ostatniego, a po nim już są wakacje, więc muszę go zdać, żeby mieć już te wakacje. No i to będzie taki krótki film tylko właśnie z tego egzaminu. Więc już nagram jeszcze, jak już tam będę obok tego budynku.
No i jestem już prawie przy budynku, w którym będę zdawał ostatni egzamin. A tu jest jakiś park fajny, jest tutaj dużo drzew. Jakiś biegacz tutaj biega. No i zaraz będę zdawał ostatni egzamin. No i muszę go zdać. No i zdałem ten głupi egzamin nareszcie. I teraz już są wakacje i będzie więcej filmów, chociaż nie wiem, czy może być jeszcze więcej, bo film jest codziennie, nawet jak był rok szkolny. Ale może będą fajniejsze, a teraz jadę do sklepu kupić nagrodę za rok szkolny. I zaraz zobaczycie, co to jest. A oto to, co ciekawego sobie kupiłem. Jak widzicie, jest to pistolet na plastikowe kulki, ma blowback, cokolwiek to znaczy. Jest na kapsułę CO2 i zaraz go tutaj otworzę i wam pokażę, tylko jedną ręką trochę trudno mi to się wyjmie, dlatego zaraz wam go zaraz tu obczaję. Tutaj mamy ten pistolet. Nie wiem jeszcze o nim zbyt dużo, ale jest dość ciężki. Wykonany chyba z metalu. Tutaj ma ten spust. Ma ruchomy zamek i to później pokażę. Celownik to jest jego, jest muszka i szczerbinka, tak to się chyba nazywa. CO2 się wkłada tutaj, tam jest magazynek. No i oczywiście będą z niego filmy. Test będzie, możliwe, że nawet w tym filmie. Okej, więc teraz będzie test tego fajnego pistoletu, więc go odbezpieczamy guzikiem, który jest tutaj. Przyciskamy i odbezpieczamy. Teraz uwaga. Dobra, wszystko ok, więc teraz dostaw. Raz, dwa, a teraz do góry. Zobaczymy, jak leci.
Nie wiem. Ale okej, więc jest super. Tutaj mamy, możemy sobie, a nie, teraz nie możemy, bo akurat jest inaczej, to dobra, więc fajny jest pistolet. Ma zamek, tutaj zaraz pokażę. Tutaj się robi takim dzyndzelkiem. I się wtedy zamek wyjmuje i kuleczki trochę wypada. O, właśnie wypadła. Zaraz ją podniosę. Okej. Nakładamy, no i już. Okej, a więc to wszystko w tym filmie. No i tak, jeszcze pokażę wam, co dokładnie zakupiłem. No to tak, oczywiście jest pistolet. On ma tutaj ruchomy ten. I z takim czymś nie można strzelać, jak jest coś takiego. Tylko trzeba tutaj zwolnić. Chwila. Nie po tej stronie. Po tej. O. Jest ten teraz. Tak głośno strzela. Teraz jest pusty zamek. Tutaj się zamek wyjmuje. Chwilka. Zamek wygląda. Znaczy, ja co ja mówię, zamek, jacie. Magazynek. Tutaj się wkłada kuleczki przez tą dziurkę. Puszcza się sprężynę. No i oczywiście jeszcze jest potrzebne CO2. I zaraz do tego przejdziemy. Pistolecik kładziemy tutaj. Zakupiłem jeszcze 6000 kulek. No i to są dwudziestki. I już trochę ubyło, bo trochę postrzelałem sobie z kolegami. Okej, dalej. Pokrowiec na ten pistolet. Tutaj się go wsadza. Nie wiem, czy tą stroną, chyba tak. Tutaj się go wsadza i można z nim nosić na pasku. Oczywiście a pasek skądś wytrzasnąłem. Tarcze, tutaj akurat jeszcze mam je tam schowane. W tej rurze, to są tacy ludzie, to się nazywa ta tarcza terrorysta. Dobra, no i okularki ochronne, bo będę z tym na ASG chodził. Takie fajne nawet. Widać przez nie dobrze. I takie coś, to ja dokładnie nie wiem, co to jest, tylko pan w sklepie mówił do tych kapsuł CO2, żeby na nie coś nałożyć. To jest nieważne. I jeszcze takie coś do jakby, żeby nic nie zardzewiało, nic, znaczy nic się źle nie zrobiło do tych ruchomych części, żeby tym sobie popryskać. Ok. No i kupiłem też 63 kapsuły CO2. Zaraz pokażę. I trzy takie ochronne, lecznicze się to nazywa, że one ta coś robią. Zaraz pokażę. To jest taka lecznicza kapsułka.
A tutaj mamy 60, teraz już 59 takich kapsułek. No dobra, no i to wszystko. Bardzo mi się ten pistolet podoba. Ma 300, około 300 FPS-ów, czyli jest bardzo mocny. No i jeszcze muszę powiedzieć, że właśnie zdałem egzaminy, czyli mam już wakacje. Wakacje, bo ja w tej szkole domowej mam wcześniej wakacje trochę. Więc okej, więc teraz będzie więcej, trochę filmów z tego pistoletu. No i to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że się Wam podobał film, bo było sporo w nim fajnych rzeczy. Ten pistolet jest naprawdę bardzo fajny. No i tutaj się jeszcze jest taki dzyndzelek, który się zabezpiecza. Teraz jest niezabezpieczony, czyli teraz się strzela, a teraz jest zabezpieczony. Czekajcie. Teraz. I teraz się nie można strzelać. Okej, więc to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę. No i do następnych filmów. Cześć!